Siemanko, a dzisiaj test tego Btwina Alur 700 Custom, kery żech ostatnio złożył. Rowerek taki, no, prezentuje się w zasadzie jak każdy nowy rower, fajnie. Wszystko jest tutaj już dograne, wyregulowane. Bardzo mnie właśnie ciekawi, jak będzie tutaj działać ten nowy osprzęt z Clarisa, ten najnowszy, R2000, dobrze pamiętam? Bo generalnie jakby tak przypatrzeć się na klamki, na korba, to on praktycznie jest taki sam jak moja 105 5800, także no, by nie te napisy z Clarisa, to ciężko by w zasadzie odróżnić, do jakiej grupy przydzielić te komponenty. Co by tu powiedzieć, rower jest ogólnie złożony na bardzo podstawowych, tych najtańszych częściach. Właśnie Claris, czyli ta najniższa grupa szosowa od Shimano. Jest tu taka masywna rama z Btwina. Są to bardzo no, podstawowe koła, w zasadzie takie no-name'y, nie wiem, co to są za kółka, z jakiej firmy. No rower jest bardzo ciężki, nie? Jak tak porównuję, to natomiast do przykładu mój rower MTB to jest ciach. Czyli mój góral jest lżejszy od tej szosy. To się nie zdarza. Z takich domowych właśnie niuansów, co udało mi się, że tak powiem, wychwycić w sensie tego osprzętu, bo to na nim będę się chciał tutaj skupić w tym teście, jakby, no teście, w tym odczuciu, jak to działa w ogóle. No to tutaj ta przednia przerzutka, ta sprężyna dużo ciężej działa, jest dużo większy opór niż w mojej 105. Nie wiem, jak jest w tylnej przerzutce. No zobaczymy, jak to tam będzie się sprawować, nie? Hamulce tutaj mamy 105. To jest taka wyjątkowość w tym rowerze. Dual pivoty na dwóch śrubach mocujących, bo są też dual pivoty na jednej śrubie mocującej, które są właśnie w moim szosie. No i co? Jadymy, ni? To testować. Param pam pam. Ram param pam.
Witōm.
No, a ja do ciebie wysyłam SMS.
No.
Serwus.
Kaj je kierownik ôd tego koła? No, to baja. Jŏ tu musza tyn, eno siodełko ôbniżyć.
No,
dzisiej piyrszŏ trasa w ôgōle po złożyniu tym rowerym, także. Mōmy sztyca karbōnowŏ. Kurczę. Wartość roweru plus 500.
Muszę sobie tylko sztycę dać.
Simon dzisiaj się wszystko kameruje. Bądź tego świadomy.
Wszystko?
<laughs> Wszystko.
Wszystko, co powiem, będzie użyte.
Tak jest.
Tam, nie? Gdzieś na
No chyba, ty dzisiaj prowadzisz.
Aha, no to dobre.
Jŏ tu jedyno ôd kōntrowersji. Dobra, to wiela kilometrōw dzisiej?
15 w jedną stronę.
15 w jedną strōnã, pasuje. Piesio, o jaki piesio fajny. Cześć, piesio. Kurczę, uciekło. <laughs> Przed chwilą był znak: uwaga, niebezpieczny zjazd. Jak na 9 rano, 10 lutego, znaczy 9 rano, to cieplutko. Jeden łańcuch od 2004 roku mŏsz. To cud, że ci to jeszcze jedzie.
Może mało jeździ.
<laughs> Może, no właśnie, może mało jeździ. To jest ta ściana?
No.
Kurde. No co do tego roweru, pierwsze odczucie jest takie, że geometria ramy dużo bardziej mi pasuje niż w mojej szosie. Tu jest siodełko troszkę bliżej jakby samego mostka. No i kierownica jest wyżej niż u mnie. A tu jest też masakrycznie dużo główka ramy. Więc czy to jest richtig takŏ rama endurance, nie wiem, ale sie czuje jak na ramie endurance. Ôna mŏ taki dziwny kształt, no i to tak ciynżko tutaj ogarnōńć. Ale lemondka i kurde klasa. Takie coś musza ogarnōńć. Ôgyń tam, 90.
Simon, błotnik ci wpadł w turbulencje i zawirowania.
Ten błotnik też ma 15 lat.
Błotnik też ma 15 lat. <laughs> Czy w coś w tym rowerze masz młodszego?
Tak, te koła i ta kaseta z tego roku.
<laughs> Widzę, bo się świeci. <laughs> Simon! Muszę nieskromnie powiedzieć po tym serwisie, po tym złożeniu, że ten rower płynie po tej drodze. A wiesz czemu? Bo jadymy z górki z wiatrem. <laughs> No, na razie tu wszystko bardzo fajnie działo. Jest jak pozytywnie zaskoczony, znaczy nie zaskoczony, no spodziewałem się tego, że tak to będzie działać w porządku. Jest takie coś, że jak masz stery za mocno skręcone, to ten rower będzie bardzo niesterowny, bardzo sztywny i nie będzie szło jechać bez trzymanki. Simon, co powiesz ludziom oglądającym? <laughs>
Że jest ciepło i wychodźcie na rowery, a nie kiście ogóra w domu.
Ho, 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 konkretnie! Konkretnie!
Mocne słowo.
Mocne słowo!
Kontrowersyjne.
Muszą być. <laughs>
Gustaw na rowerze z dyskontu sportowego.
No co, bardzo fajny. Niefajny rower to jest, jak idziesz do Carrefoura i tam kupujesz za 700. Tak?
Ostatnio były takie te single speed Tesco 319.
Wow!
No.
Ale co, całość czy pierwsza rata?
Całość. Całość.
<laughs>
Dolarów?
Kurde.
Już był w takiej promocji z 399.
Wow! Masakra!
Ja bym wziął 4 daj.
Kurczę, i opylić na OLX za 600.
No.
Milionerem byda za rok.
Na złomie, ale trzeba w środek wypełnić betonem wtedy jeszcze.
<laughs> No. <laughs> Kurczę, aż by chciał kupić taki rower najtańszy za 200 zł i zrobić test. I to wcale nie ma głupie. Ciekawe, wiele dzisiaj akumulator wytrzymie. Wczoraj mi cała trasa wytrzymał i jeszcze szło nagrywać. Ale droga jest bajeczna tu.
Tu wymienili.
Że ja tego wcześniej nie odkrył. <laughs> Nie było kiedy.
Tutaj wymienili w zeszłym roku.
Teraz sprawdzę działanie półbiegów. Przednio przerzutka, dolny zakres jest dobrze do Do czwartej zębatki, na piątej już trze, dowōmy półbieg i już niy trze. Szōstŏ zębatka w tyle niy trze, siōdmŏ niy trze, ôsmŏ trze. Czyli generalnie jest dobrze. Ale ściana, no tutaj trzeba zredukować. No.
1 na 8.
Kurde. 1 na 2. Dŏwōm rada. <laughs> Kurde. Dobra, czyli przedniŏ przerzutka fajnie obsługuje na półbiegach, tak jak powinno być. Teraz dōmy se duży blat. Dōmy se ta najbardziej skrajnŏ wartość, czyli 50 na 11. Nic niy trze. Siódymka z tyłu niy trze, szóstka z tyłu niy trze. Czyli na dużych prędkościach se pojeździsz fajnie. Na szóstej zębatce, na piątej zębatce niy trze z tyłu, ale na czwartej już trze. Dŏwōmy półbieg, czyli schodzi do wewnętrznej. No i tak. No i tu jest właśnie takie pół na pół, bo ten łańcuch jest jakby cały czas w tej przerzutce, w tym wózku. Na czwartym biegu z tyłu dŏwōmy trójka z półbiegiem i już działŏ bardzo fajnie. Dwójka z tyłu nic niy trze, jedynka z tyłu nic niy trze, czyli jak mŏsz przełożynie blat największŏ z tyłu, to nic niy trze. O! A teraz trze. No, czyli tak jak powinno być. Ja tam wcześniej gŏdoł, że ta sprężyna z przedniej przerzutki ciężej troszeczkę działŏ niż w mojej 105, ale generalnie jest dobrze, jak za najniższy ôsprzęt. Troszeczkę więcej ino siły trzeba użyć. Troszeczkę więcej. Ale jeśli chodzi o dokładność, to jest dobrze. Klasa.
O, sweter.
Puste drogi.
Kurtka. Sweter.
No, bo dzisiaj niedziela, to tak. Tu nawet niedzielnych kierowców nie ma. <laughs> Takie zadupie.
O, jedne auto, ale nieczynne.
Czynne, bo się światła świecą.
To jest Ferrari, ale taki bus. O, ruszył!
Ferrari.
Czyli jest tu życie.
To jest bus telewizyjny Eurosportu.
<laughs> No. Ty. A w tyle nic nie ma, a prosto ma kilometr, a tam nic. O, jest, jest i postrach
Jednoślad.
PL. <laughs> Poszł! Nie. To był e-bike.
Tak jest.
Za 10 lat.
Tego.
<laughs> Jeżech tu dokładnie po tygodniu.
Francuski bruk.
Paryż, Paryż-Roubaix.
No. No tydzień temu to tu było mgła i 2 stopnie.
No, powtórz te zdjęcie.
A dzisiaj 10 stopni i bajunio słoneczunio. Pam. Pararara.
I po lewej, po angielsku, tak jest.
Co?
Kontrowersji ciąg dalszy.
Rondo nad Wisłą. Fajne te rondo, nie takie za wielkie, nie takie za asfaltowe.
No.
<laughs> Nie takie za tranzytowe. <laughs> Zapora Goczałkowice. O, wow. Konkret. O, tu sesyje jak nic. <laughs> Nie wiem, czy będzie widać. Coś będzie widać.
Zwieje czy nie zwieje?
Ciebie czy rower? <laughs> Taka to sytuacja. Takich rzeczy jak tutaj to ani w aquaparku nie ma.
Co mam powiedzieć?
Oj, juje. Ale pięknie.
Tu, po tym murku.
No właśnie.
Zjeżdżaj.
Simon, ale ten błotnik, co ci odciero, to musisz dać do serwisu, ponieważ opona trze i tracisz waty. To jest taki relaks, że już bardziej być nie może. <laughs> Tu to było, nie?
Blank fajną kawiarnię.
Blank fajno. Blank gryfno. Kurde. I otwarte?
No tak, no tak, tu coś jest.
No. Ciekawe, jak wyjdzie materiał teraz. Jeśli chodzi o dźwięk, bo mam mikrofon z drugiej strony, jest odwrotnie kamera.
A bateria jak?
Właśnie, <laughs> dobre pytanie.
To jest to, co wycinałeś otwór?
90%. Ja, to jest to, no.
To jest to?
Ja. Ale mam jeszcze oryginalną obudowa, nieruszono. Tako na przykład do wody. No i co, przybyło chmur? No niedobrze.
No, trzeba się będzie brać, to będzie cieplej.
Niedobrze.
Niedobrze.
No i oczywiście jazda na kole, prawda? A co ja tu jeszcze miał powiedzieć? O hamulcach my dzisiaj nic nie gadali. Hamulce 105 są bardzo dobre. Nie tak jak te tarcze na grubych oponach, ale wiadomo.
Chyba nie.
O, btwin, widziałeś?
No i co, był szybki, był.
Był. A to był ten z tymi żółtymi wstawkami.
Czarny kot przeszł przez drogę.
O nie!
O nie! <laughs> Yo, yo. Ale wiatr.
Tak se jadę.
A tak se jadymy.
Tak se jadę.
Ale ujęcia będą. Kurde, teraz jest fajne. <laughs> Ja pierniczę. No ciemne chmury się zbierają. Miało być tak pięknie dzisiaj. Dobrze, że wczoraj jechałem ta trasa.
Tu teraz pokamerujemy autor od Simona.
15 lat na tym samym łańcuchu.
I on działa. A ty wymieniasz łańcuch Dura Ace co 2000 kilometrów.
No.
<laughs>
Nie macie na co pieniędzy wydawać.
Oj, Simon, ty się bardziej kontrowersyjny jak ja.
A tak narzekałeś, że waży 10.
Próbujemy robić jakąś małą sesję tego roweru na tle tego sympatycznego zbiornika wodnego. Tam mamy góry. <laughs> Ja to ogarnę. Zobaczycie.